Niedawno Pasibus dodał do swojej oferty zestaw Reziego. Sprawdziliśmy w aplikacji, że są to trzy kompozycje wybrane przez Reziego. Dodatkowo pojawiły się dwa nowe produkty, dostępne oczywiście tylko w zestawach. Lemoniada Reziego, która jest przedstawiona jako limitowana autorska lemoniada mango oraz sos Reziego, czyli unikalna kompozycja aioli mango, kremowy sos z owocową nutą. Udaliśmy się z Natalką do Galaxy, żeby przetestować nowy zestaw Reziego w Pasibusie. Co to jest? <laughs>
<laughs> No księżniczka jesteś, to dla ciebie księżniczka. Ja sobie wzięłam Kubuś Puchatek, bo się boję pszczół. Którą jesteś? Wybierz sobie. Bardziej chyba ta, co? Nie wiem, jakiej była Bella chyba, nie? Najbardziej podobna jesteś.
Co pierwsze? Lemoniadę?
Można lemoniadę, no. Ojcze, ja...
Dobra.
Czekaj.
Czekam.
<laughs> Przepraszam, przepraszam. Pasi piciu. Luśniem po uśniem. Fajne, fajne. Z mango, ja lubię mango.
Pulpa z mango, no. Ale cukier na drugim.
Panie ReZi, po co cukier? Mango by wystarczyło, sok jabłkowy i tyle. Lemoniada z Reziego. O Jezu, ale kwaśno bardzo. Czuć.
Zapach kwaśny, no.
No, ty lubisz kwaśne.
Mm.
Ale kwaśne.
Ej, dobra. Kwaśne?
Ale kwaśne. Ale mi wykryciło ryj, o mój Boże.
Dobra, bardzo dobra.
Smaczne.
Mm. Nie jestem fanem mango, ale to jest dobre.
Dobra, mamy tak. Ojej.
Ojej. Co się stało?
Mamy popsy. Fajne w ogóle pojemniczki. Zasadzę sobie tutaj nasionka.
Zarąbiste pojemniczki, no. Fryty, dwa różne burgery, bo mamy jednego awokadusa i jednego klasyka.
Tak.
Klasyk to jest chyba ten mniejszy.
Nie wiem.
Raczej, zaraz zobaczymy.
Sos Reziego.
Sos Reziego, no. Z jakimś mango chyba, nie? Też.
Sorry.
ReZi chyba lubi mango.
O, a jak pięknie pachnie, taki już, bo to jest czosnkowy.
Okej, ład, ładnie pachnie. Jak taki pizzowy.
No, oj.
Bardzo pizzowo.
<laughs> A weź klik. Próbujemy.
Popsa?
Popsa najpierw, no.
Popsik ładnie pachnie. Zdrowie. Ej.
Mmm, o mój Boże.
To jest nuggets, którego oczekiwałem.
Mmm, mm, ale dobre. O mój Boże. Wow, ale dobry sos.
Numer konta.
<laughs>
Ej, nie, zajebisty jest, bo <laughs> takiego kurczaczka, takiego lubię, bo jest taki mięciutki.
ReZi, call me. <laughs> No bo to pasibus, nie? No to wiesz.
No pasibus ma zajebiste ten. Sosik też dobry. Ej, bardzo dobry ten sos jest.
O mój Boże. No, mówię ci, że zajebiste.
Ja się fest bałem tego, tego mango w sosie, czy co tam było. Jeszcze frytę spróbuję. To się pozlepiały.
<laughs> Reaguj mocniej.
Frytki jak frytki. Frytki <laughs> jak frytki. No frytki jak frytki, no.
Patrz! Skórka! Prawdziwy ziemniak, widzowie! Nieoszukane, bo ze skórką, z, z mundurkiem.
No, bez kitu. Ej, to musiała być duża pyra, pa. Tu ma skórkę i tu. Duży ziemnior. Burger.
Burger.
Dobra, jakiego tam masz? Ja mam chyba klasyka. Zobacz, czy widać tam awokado twoje.
<laughs> Ja mam X-Winga.
Brakuje dwóch dolnych skrzydeł.
O, patrz to. O, stary.
Awokadus? A tak, bo z boczkiem. No.
Tak.
Fajnie się złożyło, bo ja nie mam sezamu, a ty masz.
Tak, ty masz alergik na sezam. W sensie...
Ja mam alergik na sezam. Alergik na sezamy.
<laughs> Ale jakie to ciężkie w ogóle.
No, w porównaniu do tych, co braliśmy ostatnio, no to nawet mój ciężki. Ja myślałem, że mój będzie lżejszy, bo mniejszy, nie? Dobra, zdrówko.
Zdrówko. Mmm. O mój Boże.
Smaczne. Ma bardzo dobrą wołowinę. I podoba mi się, w przeciwieństwie do innych, że tu jest tyle pikli, ile ogórów.
Mmm. Ale jaki dobry ten.
Te kiszone. To, że boczek?
Spróbuj się.
Kogo?
Tak.
Przypieczony taki, ale mega dobry.
Tak nie lubię, tak ten dobry jest, no.
Ja uwielbiam, zajebiście jest.
ReZi, super robota. Mam nadzieję, że to ty byłeś tam na kuchni i robiłeś. Powiem tak, w skali gwiazdek Michelin za mała skala.
Co się dzieje?
Brudne ręce mam. Ten sos, top.
Dobry jest, no. Jak w takich dobrych pizzeriach, taki porządny, wyskakuję jeszcze.
Tak, no. Ale tego mango prawie nie czuć.
Dla mnie to na plus.
Gdzieś tam taki delikatny posmak jest, ale bardzo dobry jest. No, to jest naprawdę dobry zestaw.
Smaczne. Porównując poprzednie, jakie próbowaliśmy, Ralfa i Bambi, to jest zajebiste.
I Bambi. No.
I tym się idzie naprawdę najeść.
Dobra.
Dobra.
<laughs> Ja pierd...
Nie nagrałem burgera przed jedzeniem.
Ja P D.
Ja szybka wstawka.
Ty już zjadłeś?
No, no dobre, mega dobre.
Biorę to na dwa razy. Uwaga.
Dasz radę to na raz?
<laughs> Wow, o mój Boże, ale trik zrobiłeś. Mm, insane. Wow. Pff. Montaż dwa tysiące dwanaście. Pff. <laughs> To tak miało być, widzowie, jak coś.
<clears throat> Tak miało być.
O nie, co teraz? Trzeba kupić jeszcze jeden, żeby od nowa nagrać.
Jedziemy. Powiem tak, dziewięć i pół. Jeszcze jeden pops, czwarty by był, to była dycha.
Szczerze?
Mega mocne.
Mega mocno, ale powiem wam, dychę daję.
<laughs>
dziesięć gwiazdek na dziesięć.
Ja dałem pięć dych.
Wiadomo, frytki jak frytki, ale zarąbiste. Sos, pasibus, proszę to do oferty klasycznej, normalnej. Jak wprowadzicie ten sos, to będę stałym klientem. No i odkupujecie mi koszulkę. Pozdro. No i się uwaliłam. Patrz, ale szybko schodzi. To też plus tego.
Koniec, nie? Już chyba.
No.
Podasz mi tamtą zakrętkę?
Co ona tam robi?
Ja nie wiem. Pożegnanie jakieś trzeba.
dwa tysiące dwudziesty piąty. To się nie robi pożegnań, to się ucina.